Cześć, witam Was serdecznie i gorąco na kanale Board Games TV. Ja nazywam się Rafał, a dziś chciałbym Wam pokazać grę Zamki Toskanii. Zamki Toskanii jest to gra jednego z moich ulubionych autorów, Stefana Felda, który naprawdę stworzył niejedną bardzo dobrą grę. Jedną z nich są właśnie Zamki Burgundii. I tutaj wielu z Was zapewne myśli, że Zamki Toskanii jest to bardzo podobna gra do Zamku Burgundii. Nie. Autor zaczerpnął kilka ciekawych mechanik, jakich za chwilę zobaczycie. Niemniej jednak jest to w ogóle inna gra. Zapraszam więc Was na materiał. Zobaczcie, jak prezentuje się zasady i jak ta gra wygląda. No oczywiście na koniec moja ocena. Zapraszam Was gorąco. Moi drodzy, przed Wami Zamki Toskanii. Tak to wygląda na stole. Na początku oczywiście składamy planszę. Nad planszą umieszczamy żetony premii za pełny kolor na naszym tutaj terenie. Mamy również dwa tory punktacji, zielony i czerwony. Na każdym z nim umieszczamy po jednym znaczniku punktacji w swoim kolorze. W pobliżu umieszczamy pozostałe elementy, takie jak marmur, takie jak robotnicy i takie sześcienne niebieskie klocuszki. Mamy również neutralne kafelki włości. Należy je potasować i umieścić w kilku stosach i wyłożyć odkryte 8 kafelków. Każdy z graczy teraz wybiera swój kolor i otrzymuje planszetkę gracza, na której będzie miał opisane przeróżne akcje, które gracz będzie otrzymywał za umieszczanie kafelków, no i jeszcze dodatkowo akcje bonusowe. Dodatkowo każdy z graczy otrzyma 21 kafelków włości w swoim kolorze, które są z tyłu zaznaczone jego kolorem. Miesza je i umieszcza po 3, po 7, czy na 3 stosy po 7 kafelków na odpowiednie pola na swojej planszetce numery 1, 2 i 3. Gracze również otrzymują losowo po jednym kafelku z trzech rodzajów A, B i C takich terenów jego księstwa, które będzie na początku gry w dowolny sposób konfigurował, układał tak, aby powstało jego tak jakby królestwo włości, na których będzie umieszczał kafelki. Otrzymuje również startowy kafelek ciemno-niebieski, ciemnozielony, który jest zamkiem i umieszcza na jednym z tych właśnie pól w tym samym kolorze. Jest to jego startowe pole, od którego będzie rozbudowywał własne księstwo. W pobliżu umieszczamy karty włości, karty dochodu, żetony bonusowe. Każdy z graczy otrzyma 5 kart na ręku. Na ręku nie ma limitu kart, więc gracz może posiadać dowolną liczbę kart na ręku. I w zasadzie jesteśmy gotowi.
Jak wygląda przebieg gry? Gra trwa 3 fazy i w każdej fazie gracze rozgrywają szereg rund i w każdej rundzie gracz wykonuje jedną z dostępnych swoich trzech akcji. Gracz może dobrać przede wszystkim 3 karty. Po prostu dobiera 3 karty na rękę, nie ma limitu kart na ręku, może trzymać dowolną liczbę kart. Dodatkowo, kiedy gracz będzie posiadał płytkę bonusową plus jedna karta, gracz dobiera plus jedną kartę więcej za każdą taką płytkę, którą ma. O tych płytkach, jak je zdobywać, za chwilę Wam oczywiście powiem. Kolejną możliwością, jaką gracz może w swojej turze wykonać, jest to dobranie żetonu włości ze stołu. Gracz wybiera jeden kafelek, który jest mu potrzebny i umieszcza do swojego magazynu. Umieszcza go na swoją planszetkę. Jeżeli gracz ma zapełnione pole, może ten kafelek, który tam leży, usunąć i dołożyć dobrany nowy. Gracz będzie mógł również rozszerzać swój magazyn, czyli zwiększać sobie ilość posiadanych płytek na swojej planszetce. Kiedy gracz położy, następnie musi uzupełnić tak, żeby było 8 odkrytych kafelków. Robi to ze swojego stosu, z lewej strony zaczynając, czyli zaczynamy od tego stosu, odkrywamy i umieszczamy w tym miejscu. Trzecią możliwą akcją jest to właśnie wyłożenie z płytek włości na teren tutaj swojego księstwa, które będzie tutaj rozbudowywał zgodnie z zasadami. Jakie to są zasady? Gracz przede wszystkim musi zapłacić koszt umieszczenia takiego kafelka. Koszt umieszczenia tego kafelka są zawsze dwie karty w tym samym kolorze co kafelek. Jeżeli gracz nie posiada dwóch takich samych kart, a posiada na przykład tylko jedną, to może zastąpić tą brakującą dwoma innymi takimi samymi kartami w innym kolorze. Czyli taki zestaw również da mu możliwość położenia tej płytki. Kiedy gracz zagra, teraz musi umieścić tą płytkę na swoim tutaj terenie. Gracz oczywiście musi umieścić ją zgodnie z kolorem, czyli na takim samym kolorze jak płytka i kładzie ją również tak, żeby dotykała przynajmniej jednym bokiem do już leżących płytek na jego tutaj terenie. Kiedy gracz położy taką płytkę, od razu otrzymuje odpowiedni bonus w zależności jaki kolor to jest płytki. Na dodatek gracz również będzie sprawdzał, czy zapełnił obszar w danym kolorze. Czyli na przykład gracz zapełnił w tym wypadku pojedynczy obszar zielony, otrzymuje odpowiednią liczbę punktów na torze zielonym. Czyli jeżeli jest to jeden teren, otrzymuje jeden punkt. Jeżeli to są dwa pola, 3 punkty. Jeżeli to są obszar składający się z trzech pól, otrzyma aż 6 punktów. Na dodatek, tak jak mówiłem wcześniej, gracz otrzymuje odpowiedni bonus w zależności od płytki, którą umieścił.
Gracz sprawdza, jaka to jest płytka. Jeżeli to jest ciemnozielona płytka zamku, gracz będzie mógł dodatkowo dobrać jeden kafelek leżący tutaj na środku stołu i dołożyć go tutaj bez opłacania żadnego kosztu na swój teren. Następnie uzupełnia go ze swojego stosu. Jeżeli jest to czerwona płytka, gracz za taką płytkę otrzymuje bonus, płytkę bonusu, którą umieszcza obok swojej planszetki. Jakie mamy bonusy? Mamy bonus, który pomaga nam poszerzyć nasz magazyn na płytki. Za każdą taką płytkę, jeżeli położymy, od razu otrzymujemy 2 punkty na zielonym torze. Mamy płytkę marmuru, która pozwala nam dobierać więcej marmuru, jeżeli położymy odpowiednią płytkę. Mamy płytkę robotnika, który pozwala nam dobierać o jednego więcej robotnika za każdą taką płytkę. Mamy również płytkę bonusową, która pozwala nam dobierać więcej kart dochodu. No i jak mówiłem wcześniej, mamy również płytkę dobrania plus jednej karty podczas jednej z dostępnych akcji dobrania 3 kart. No i dobrze, teraz mamy płytkę niebieską. Jeżeli położymy płytkę niebieską, otrzymamy taki oto drewniany sześcian i sześciokąt i to umieszczamy jak zwykłą płytkę na swojej planszetce. Ten element będziemy mogli umieścić również podczas swojej akcji umieszczania płytki włości na teren. To jest tak jakby joker, może być położony na dowolnym kolorze i kiedy kładziemy na przykład na pomarańczowym, to musimy zagrać zgodnie z zasadami dwie karty pomarańczowe. Jeżeli kładziemy na szarym, dwie karty szare i to jest po prostu taki jakby joker do zapełnienia naszych pól i otrzymujemy oczywiście normalnie bonusy. Jeżeli położymy zielony kafelek rolnictwa, to tutaj otrzymamy jeden bądź dwa punkty w zależności od tego, jaki to jest rodzaj rolnictwa na danym obszarze. Jeżeli jest to inny rodzaj rolnictwa, bo mamy różne rodzaje rolnictwa. Mamy na przykład uprawę zboża, mamy jakieś drewno, więc za każdy różny na danym obszarze we swoich włościach gracz otrzyma jeden punkt za każdy taki rodzaj rolnictwa. Dodatkowo mamy płytkę jeszcze kopalni. Kiedy gracz umieszcza taką płytkę, może otrzymać jeden marmur. Jeżeli posiada, tak jak mówiłem wcześniej, płytkę bonusową, otrzymuje jeden marmur więcej za każdą taką płytkę. To samo tyczy się pomarańczowego kafelka. W tym wypadku gracz otrzymuje robotnika. I co dają nam te dwa elementy? Marmur daje nam możliwość podczas swojej tury, jeżeli odrzucimy go, to możemy wykonać kolejną, tak jakby turę i wykonać jedną z trzech akcji głównych. Robotnik natomiast zastępuje nam tak jakby kartę, która wymagana jest do ułożenia płytki na nasze włości. Czyli brakuje nam jakiejś karty, możemy ją zastąpić naszym robotnikiem.
Jeżeli położymy żółtą płytkę, otrzymamy po prostu 3 karty na rękę. No i ostatnia płytka jest to wóz, czyli otrzymujemy kartę dochodu. Za każdą dodatkową płytkę bonusową gracz dociąga kolejną kartę dochodu. Karty dochodu to są te karty i dociągamy wierzchnią kartę i możemy otrzymać różny dochód. Możemy otrzymać punkty na zielonym torze, możemy otrzymać punkty na czerwonym torze oraz otrzymać dodatkowo kartę. Te karty odrzucamy, kiedy się talia skończy, musimy je przetasować. No i dobrze, tak wygląda wykładanie. Za co jeszcze możemy zdobyć punkty? Jeżeli któryś z graczy na swoich włościach zapełni wszystkie pola w danym kolorze płytkami, otrzymuje bonus. I dla przykładu, na przykład gracz zapełnił wszystkie pomarańczowe pola na swoich włościach. Jako pierwszy otrzymuje 3 punkty na zielonym torze. Odwraca taką płytkę na drugą stronę i teraz drugi gracz, który jako drugi z kolei zapełni wszystkie pola pomarańczowe, będzie mógł zdobyć te oto punkty. Jeżeli drugi gracz zrealizował to zadanie, następnie trzeba to zadanie odrzucić z gry i żaden z pozostałych graczy nie otrzyma za to punktów. Dodatkowo, kiedy gracze dobierają kafelki włości, tak jak mówiłem, usuwają swoje kafelki z planszetki gracza. I w momencie, gdy któryś z graczy jako pierwszy opróżni pierwszy stos, dokończamy rundę i wtedy gracze będą podliczali punkty. Gracze zdobyte punkty na torze zielonym przenoszą na czerwony tor. Czyli przypuśćmy, gracz ma 7 punktów, przenosi gracz na 7 punktów czerwony. I to jest tyle. Gramy kolejną fazę, kiedy w momencie, kiedy znów któryś z graczy opróżni cały drugi stos, znów zatrzymujemy na chwilę grę, gracze dokończają i znów podliczamy punkty. Czyli gracz, przypuśćmy, zdobył znowu ileś tam punktów i teraz znów przenosimy te punkty, które są na torze zielonym, na tor czerwony. Czyli mamy tutaj 12 i musimy dodać 12, czyli gracz dostaje już na czerwonym 19. I to samo tyczy się podczas trzeciej fazy i znów punktujemy. Kiedy gracze spunktują trzecią fazę, następuje ostateczne punktowanie, czyli gracze będą otrzymywali punkty za karty posiadane na ręku. Za każde 5 kart, które posiadają na ręku, otrzyma dodatkowo 1 punkt na czerwonym torze. Za każdy żeton włości, który posiada na magazynie na swojej planszetce gracza, również 1 punkt. Za każdy zachowany drewniany taki sześciokąt również otrzyma 1 punkt. Za blok marmurowy i za robotnika również gracze otrzymają po jednym punkcie na torze czerwonym. No i ostatecznie sprawdzamy, który z graczy ma tych punktów najwięcej. Ten gracz wygrywa.
Zamki Toskanii to bardzo udany tytuł. Stefan Feld naprawdę stworzył bardzo ciekawą grę. Kolejną ciekawą grę. Pomimo że przez kilka jakichś ostatnich gier nie wykazywał się jakimiś takimi wybitnymi grami, to tutaj muszę Wam powiedzieć, że jest w porządku. Oczywiście nie będą to kolejne zamki Burgundii, bo nie ma sensu tworzyć kolejnej gry, która jest naprawdę tak naprawdę prawie idealna, jest rewelacyjna, to jest jeden z moich top gier, jakie uwielbiam grać. Niemniej jednak zamki mnie bardzo pozytywnie zaskoczyły. Oczywiście tutaj Stefan Feld wykorzystał kilka mechanik z zamków Burgundii, niemniej jednak stworzył tak naprawdę oddzielną grę, dodał jakieś ciekawe rzeczy i stworzył naprawdę porządny tytuł. Co zatem podoba mi się w tej grze? Przede wszystkim podoba mi się to, jak szybko przebiegają tury w tej rundzie, w grze. Naprawdę runda po rundzie, tura po turze, naprawdę to wszystko płynnie przebiega. Gracze mają tak naprawdę trzy możliwości: albo zagrywamy karty i bierzemy i wykładamy płytki, albo bierzemy karty, albo dobieramy płytki. I tyle. Tak naprawdę nic tu więcej gracz nie wymyśli. Jeżeli karty mu na coś nie pozwolą, to nie może tych włożyć płytek, musi kombinować, ewentualnie dobierać i tak dalej, i tak dalej. Więc to naprawdę downtime tu jest praktycznie niezauważalny. No oczywiście już nie zwracam uwagi na to, że zawsze ktoś się trafi, ale pomijajmy te osoby. Tutaj tak naprawdę downtime nie występuje. Podobało mi się również to, że czy gramy w dwie, czy trzy, czy cztery osoby, naprawdę jest bardzo dobrze. Tutaj skalowanie, nie mam jakichkolwiek zarzutów. Oczywiście możemy mieć tutaj szybciej te płytki ze środka schodzą. Niemniej jednak tak naprawdę tutaj każdy sobie tutaj buduje na swoich włościach. Podoba mi się również to, że jest gra bardzo regrywalna. Mamy losowo wyłożone płytki na środku stołu. Te płytki są wymieszane, więc te płytki za każdym razem będą te włości inne na środku. Inaczej będą dochodziły płytki z naszej planszetki gracza w naszych kolorach na środek stołu. Więc tutaj regrywalność naprawdę jest ogromna, zmian będzie sporo. Mamy również, budujemy na początku gry swoje tutaj tak jakby włości, tę planszetkę włości, na której będziemy umieszczali te płytki i też otrzymujemy losowo ze stosu A, B i C jakąś płytkę i z tego tworzymy różną kombinację swojego terenu. I to też daje poczucie zmienności, więc tutaj całościowo naprawdę gra też jest bardzo regrywalna. Gra jest od 10 roku życia i myślę, że to jest odpowiedni wiek. Myślę, że może tam spróbować z dziewięciolatkiem też, myślę, że tutaj nie będzie problemu. Niemniej jednak pomimo tych prostych zasad, bo zasady są proste, jak widzieliście, tu nie trzeba naprawdę jakiś dużo zapamiętywać. Niemniej jednak trzeba umiejętnie połączyć to, co dają nam te płytki włości, bo każda płytka włości w momencie, kiedy umieścimy, daje nam tak jakby oddzielną, jeszcze dodatkową akcję, którą chcemy skorzystać. Możemy skorzystać. Czy to dostaniemy pracownika, marmur, dodatkową płytkę bonusową, co jest to bardzo dobra akcja. Te czerwone płytki włości są bardzo dobre, bardzo istotne i trzeba dobrze to rozegrać pod naszą strategię, jak chcemy to zrobić, czy dobierać więcej kart, czy dobierać więcej kart dochodu, czy dobierać więcej, mieć więcej robotników, marmuru, czy ewentualnie mieć większy magazyn. Ten magazyn warto zdobywać, bo nie dodatek przynosi nam to dwa zielone punkty, a na dodatek mamy możliwość większą ilość przetrzymywania płytek włości, co daje nam tak naprawdę większe pole manewru do późniejszego rozmieszczenia tych płytek. Oczywiście nie tylko my będziemy łasić na te płytki, więc warto się pospieszyć i zdobyć te płytki magazynowe. I to mi się podoba, bo musimy cały czas kombinować, jak tutaj rozpocząć. I naprawdę jest kilka dróg do zwycięstwa. Niemniej jednak tutaj od razu Wam zaznaczę, jak już rozmówiliśmy o tych zielonych punktach, to mamy tutaj dwa rodzaje punktów. Tor zielony i tor czerwony. Tor czerwony, te punkty możemy oczywiście zdobyć, pozyskując karty dochodu. Niemniej jednak te punktowanie jest tutaj dosyć dziwne. Mi osobiście bardzo się to podoba, chociaż niektórym moim współgraczom to się nie podobało i czuli się troszeczkę zażenowani tym, że sporo ktoś ich odgonił, bo ta gra nie wybacza błędów na początku. Jeżeli zaczniemy zdobywać mało punktów, będziemy odstawać i to po pierwszej fazie jeszcze tego nie odczujemy, ale jeżeli w drugiej fazie któryś z graczy naprawdę nas odgoni, no to niestety nas troszeczkę przegoni i będzie ciężko go wtedy doścignąć. I wtedy mamy taki efekt kuli ściernej, że po prostu ten gracz już leci pierwszy i naprawdę musi ten gracz popełnić błąd, a my musimy zagrać wtedy perfekcyjnie, żeby go dogonić. Więc tutaj od samego początku nie odpuszczamy, musimy cały czas obserwować, co inni gracze robią, jak zdobywają punkty. My też musimy starać się tych punktów cały czas zdobywać jak najwięcej. Jak to w Feld, tutaj tak naprawdę punkty, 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 sałatka punktowa, musimy za wszystko starać się punkty zdobywać. Co zaciągnął Feld z zamków Burgundii? Przede wszystkim oczywiście kafelki włości, które po prostu umieszczamy i zasady umieszczania tych płytek włości, to, że zapełniamy obszary i za zapełnione obszary otrzymujemy jakieś punkty, ewentualnie za zapełnione wszystkie kolory też otrzymujemy jakieś dodatkowe punkty bonusowe. I to jest bardzo fajne. Te takie podstawowe mechaniki zaciągnięte z zamków i wprowadzone coś nowego, te karty. Oczywiście to może być losowe, niemniej jednak tutaj autor zastosował to, że możemy zagrać dwie identyczne karty i zastąpić ją jako jedną innego koloru i to jest bardzo, bardzo ciekawe. No naprawdę, gra Zamki Toskanii podobają mi się. Te wszystko naprawdę działa bardzo dobrze. Jest szybko, bo gramy tak naprawdę w dwie osoby. Jeżeli już gramy, znamy zasady, to możemy rozegrać tę partię w 30 minut. Tak naprawdę 45 do max godziny, jeżeli chodzi, gramy w pełnym składzie. Naprawdę to wszystko, ten flow gry jest bardzo płynne, nie ma jakichś większych przestojów, tu każdy gracz już wie, co ma zrobić, bo tak naprawdę, tak jak mówiłem, ma trzy akcje do dyspozycji, dobiera karty, bierze płytkę albo kładzie tą płytkę, tak? Ewentualnie pomiędzy tym musi się odpowiednio skupić na tym, co chce osiągnąć i jaką drogą chce dążyć. I tutaj Feld naprawdę stanął na wysokości zadania. Ja jestem zadowolony z tej gry. Ja ją naprawdę polecam. Gra nie kosztuje dużo. Myślę, że w granicach 110-120 już znajdziecie grę w sklepach. Myślę, że to jest bardzo dobra cena za to, co dostajemy w pudełku i za frajdę z rozgrywki. U mnie gra na pewno zostaje na półce. Fani Stefana Felda na pewno już tą grę są zainteresowani, a ty, graczu, jeżeli jeszcze nie miałeś do czynienia z grami Stefana Felda, bałeś się go, bo słyszałeś opinię o tym, że gry są trudne, są mózgożerne, to tutaj Feld złagodniał, że tak powiem, i stworzył grę, która pozwoli nawet takim graczom, którzy dopiero rozpoczną swoją przygodę z grami planszówkami euro, mogą spokojnie zasiąść i zobaczyć kunszt Stefana Felda, ewentualnie później wkroczyć w zamki Burgundii, które naprawdę są też świetne. Na dziś to wszystko. Zapraszam Was serdecznie na kolejny materiał. Zapraszam również Was do subskrypcji kanału. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam materiał się podobał. No i oczywiście do zobaczenia. Cześć!